W tym roku organizujemy ósmą edycję naszego konkursu. Jest to konkurs języka niemieckiego, 1 z 10 w wydaniu niemieckim. W naszym konkursie bierze udział 10 szkół z powiatu żyrardowskiego. Jest to oczywiście my jako gospodarze, Szkoła Podstawowa nr 2, Szkoła Podstawowa nr 4, Szkoła Podstawowa z Miedniewic, z Wiskitek, z Korytowa, z Jaktorowa, z Kuklówki, z Puszczy Mariańskiej i z Bartnik. Oczywiście w naszym konkursie biorą uczniowie, którzy bardzo lubią uczyć się języka niemieckiego. Wiedzą, że w dzisiejszych czasach niemiecki jest na plus, angielski no to już podstawa.
Bardzo mi miło i niezmiernie cieszę się i jest to dla mnie zaszczyt, że wraz z panią Anią Kamińską pełnimy rolę gospodarzy.
Wszyscy przeciwko wszystkim, jeder gegen jeden. Myślę, że pod tą nazwą możemy się dzisiaj spodziewać ciekawej i intensywnej rywalizacji. Nasza ambasada z radością objęła patronat nad tym konkursem. I dlatego również z radością tu dzisiaj przyjechaliśmy.
Pierwszy raz startuję w takim konkursie.
Nie wiem, czy będę się uczyła języka niemieckiego, ale teraz traktuję to jako przygodę.
Jestem pierwszy raz na tym konkursie. Chcę sprawdzić po prostu, jak mi pójdzie. Nie uczyłam się dodatkowo.
Czuję, że jestem dobrze przygotowana do konkursu i jakoś się bardzo tym nie stresuję. Z językiem niemieckim jestem, można powiedzieć, że dobrze obeznana, bo uczę się go od czwartej klasy.
Ogólnie myślę, że będzie dobrze i myślę, że jakoś uda się zrobić jak najlepszy wynik.
Język niemiecki jest dość trudnym językiem do nauczenia się, ponieważ zawiera bardzo dużą gramatykę i dość trudną do opanowania.
Do konkursu czuję, że jestem nieźle przygotowany. Na pewno jestem najlepszy z budynku, bo to mocno cisnąłem, ale z tych książek trochę polegam.
Trochę ostatnie kilka tygodni przycisnąłem, czytałem, tak. Panie też nam pomagały dużo do przygotowania, robiły nam notatki i pomagały.
Przygodę z konkursem zaczęłam tak, że stwierdziłam, że w sumie czas na przygodę, no nie?
Wziąłem udział w tym konkursie, żeby sprawdzić swoją wiedzę, ponieważ uczę się języka niemieckiego od trzeciej klasy.
Jedyną osobą do porozumienia się po niemiecku jest moja pani od niemieckiego.
Dużo z panią od niemieckiego po niemiecku na lekcjach rozmawiamy.
Mam nadzieję, że wiedza, jaką zdobywam podczas nauki do konkursu niemieckiego, w przyszłości mi się przyda.
Jest to trudny język, ale według mnie warto pokonać tą trudność i spróbować.
W naszym konkursie nagrody jak zawsze są bardzo obfite. Oczywiście wszystko to dzięki sponsorom.
Jeżeli się tego języka dobrze nauczycie, język niemiecki to język bardzo systematyczny. Nauczy was myśleć w nowy sposób, nauczy was rozumieć i da wam odwagę do tego, żeby się nie bać rozmawiać z ludźmi, którzy mówią innym językiem.
Bardzo chcę docenić pracę szkoły, pracę dyrekcji i docenić panią profesor, panią Annę Kamińską. Myślę, że wszyscy uczniowie, którym także życzę powodzenia, docenią nie tylko szkołę, ale determinację nauczyciela w dążeniu do tego, żebyście byli każdego dnia doskonalsi.
Wenn ich eine Schumental durch eine grüne Wiese gehe und kleine Biene fliegen sehe, denn ich eine, die ich mag. Und diese Biene, die ich meine, ist sich Maja. Kleine, frische, schlaue Biene Maja. Maja fliegt durch ihre Welt. Zeigt uns, was ihr gefällt. Wir treffen Häuser Freud in Biene Maja. Diese kleine, frische Biene.